Taka mnie naszła refleksja ostatnio, a ostatnio dużo mam różnych refleksji. Tak się akurat zbiega w czasie. A być może jest to po prostu to, że mam dużo więcej czasu do myślenia podczas moich modlitw i medytacji nad Słowem Bożym. I wiele różnych rzeczy z przeszłości dociera do mnie w zupełnie nowej formie, tym razem prawdziwej. Chociaż ja już wcześniej wiedziałem o tym, już tak naprawdę lata temu, to w ciągu mojego życia natrafiałem przypadkiem czy też nie, o czym też kiedyś puściłem wiersz Bukowskiego na kanale, na takich ludzi, którzy traktowali mnie, wtedy myślałem, jak kosz na śmieci. W sensie byli to ludzie dla mnie bliżsi czy trochę dalsi, bo to zależy oczywiście od kontekstu i od osoby, którzy nagle w pewien sposób wyrzucali do mnie opowieści o pewnym złu, które wyrządzili sobie czy innym, czy o swoich czarnych, mrocznych myślach, ale nie mieli zamiaru tego poprawić, tak? Nie pisali do mnie, czy nie rozmawiali ze mną w sposób taki, że słuchaj, potrzebuję z tym i z tym pomocy, nie? Pomożesz mi, zróbmy coś z tym. Nie. To było tak, że nagle ktoś dzwoni, nie? I słuchaj, bo no, gadka szmatka, później zrobiłam to i to, czy tam chciałem zrobić tamto i tamto. I tak mówię, okej, no i co z tym teraz faktem zrobimy? Nie, no nic. Albo jeszcze gorzej, jeżeli chodzi o ludzi, którzy już wcześniej mówią mi, że planują zrobić coś złego, a ja im mówię, że nie, no przecież to nie wyjdzie dobre dla nikogo, tak? Nie ma z tego żadnej korzyści. Ale tam ja to zrobię, bo ja tak chcę. Właśnie, bo ja tak chcę. I to robili. No a później, no miałeś rację. No mówię, no co z tego, że miałem rację, jak ty głupi byłeś i nie posłuchałeś. Tańcz, głupia, tańcz, swoim życiem się baw. I właśnie bardzo często to było i to było dla mnie bardzo męczące, tak? Bo to zło, oni się go pozbywali, a ja z nim zostawałem i co gorsza nie mogłem nic z nim zrobić, bo jednocześnie no jakby martwiłem się o tych ludzi, tak? Mimo że oni traktowali mnie dość podle. Tak teraz zauważam, że to nie jak kosz na śmieci, tylko po prostu dla nich byłem takim spowiednikiem bez pozwolenia, tak? Bez zgody mojej. Oni chcieli się po prostu pozbyć tego zła, wyrzucić go z siebie, wyżygać na mnie, bez mojego pozwolenia tak naprawdę, bo ja bym z chęcią ich wysłuchał i pomógł, gdyby oni chcieli tej zmiany, co jest jednocześnie wymagane przy spowiedzi, ale oni nie chcieli zmiany. Oni albo chcieli walidacji z mojej strony, że tak, tak, dobrze robisz, albo po prostu nie, no słuchaj, no wiem, że źle zrobiłeś, ale jesteś dobrym człowiekiem, tak? Wszystko będzie dobrze. No nie, no to tak to nie działa. I oni się bawili dalej, podczas gdy ja zostawałem z tym całym ciężarem psychicznym i emocjonalnym na sobie. W końcu nauczyłem się mówić nie. W końcu zrozumiałem, że kiedy sytuacja mnie przerasta, to ja po prostu mówię basta, stop.
Albo coś z tym robimy, albo przestań do mnie o tym mówić w ogóle. No a teraz również nauczyłem się to wszystko zawierzać miłosierdziu Bożemu. Jeżeli pojawia się w moim życiu jakiś właśnie taki problem z taką osobą i tutaj widzę, że to idzie w złą stronę, tak jak wcześniej to bywało, ja mówię dość, nie? I po prostu chwilę się nad tym pomodlę, zawierzam miłosierdziu Bożemu, mówię, że ja sobie z tym nie poradzę, ja nie chcę sobie z tym radzić, to znowu mnie poniża w sensie psychicznym, nie daje mi wytchnienia, dusi mnie i schodzi to ze mnie. I rzeczywiście to działa. Ta metoda zawierzania się miłosierdziu Bożemu, czy jak inni by to nazwali, umywanie rąk, działa. Bo w swojej, że tak powiem, chęci pomocy innym, ci inni muszą chcieć tę pomoc otrzymać. Muszą być na to gotowi i otwarci. Jeżeli ja odmawiam pomocy takiej fałszywej osobie, to to nie jest grzech, bo ta osoba wykorzysta to przeciwko mnie tak naprawdę, podczas gdy moja pomoc może się przydać komuś, kto rzeczywiście tej pomocy potrzebuje. Ale no niestety spotykam się z też takim określeniem. Jedna znajoma wysłała mi filmik tego typa, którego ja kiedyś omawiałem w jednym filmie, nie pamiętam którym, że typ się podaje za człowieka wierzącego w Boga i że super, jest bogaty w relacje z Bogiem, ale jednocześnie jest grzesznym człowiekiem, bardzo grzesznym i te relacje z Bogiem wykorzystuje w sposób, no łatwo tak powiedzieć luźno, marketingowy. Wcale nie żaden jakiś piękny, szlachetny, cnotliwy sposób, tylko dla niego Bóg to jest marketing. Hej, słuchajcie, chcecie zarabiać tyle pieniążków, co ja, miejcie relacje z Bogiem, kupujcie moje kursy. Tego typu rzeczy, nie na handel kryptowalutą, czy cokolwiek, jakąkolwiek w ogóle odchody on reklamuje. Akurat padło na niego, no ja jej mówię, słuchaj, no ja typa nie lubię, bo typ, no wiesz, no żyje w grzechu, tak? Wykorzystuje Boga do zarabiania pieniędzy. No to oczywiście jej pierwsza odpowiedź, a to Kościół nie wykorzystuje Boga do zarabiania pieniędzy? Ja mówię, no to tym bardziej trzeba Kościół wspierać i oczyszczać go z złych, dosłownie złodziei, tak? I kapłanów, i ludzi świeckich, którzy w tym kościele siedzą. Po to my jesteśmy, żeby dawać lepszy przykład. Poza tym facet nie jest związany z żadnym kościołem, ale to jeszcze problem na później, bo jest coś takiego jak uczynki miłosierdzia. I to jest takie jakby wskazówki, jak chrześcijanin ma żyć, jak katolik ma żyć. I pierwszym z nich jest grzeszących upominać. Czyli tak jak ten typ grzeszy publicznie, ja mu to zresztą napisałem w komentarzach publicznie, ale oczywiście typ mnie zablokował. Ja mu to wytknąłem, no to to nie jest złe, ale ona mi daje cytaty z Biblii. Nie sądźcie, abyście sami nie byli sądzeni. Oczywiście to jest tak, jakby się to mówi trash thinking, takie śmieciowe też myślenie, że Nie wolno nikogo krytykować, bo to jest zło, bo będziesz sami sądzeni. No niech mnie sądzą, po to też ja jestem, żeby ktoś mi wytykał moje błędy, jeżeli ja coś robię źle. Jeżeli robię coś publicznie, ktoś ma mi wytknąć te błędy publicznie. Jeżeli ja robię coś prywatnie źle, ktoś ma mi te grzechy prywatnie wytknąć prywatnie, jeśli jest świadkiem i na przykład ja sobie z nich nie daję sprawy, bo jest pełno takich rzeczy, które są grzechem, z którymi ja sobie nie zdaję sprawy. I wtedy jestem wdzięczny takiej osobie, hej, słuchaj, to co robisz to jest grzech, przestań to robić. Jeżeli robię to prywatnie, ta osoba mówi mi to prywatnie, zdarzyło mi się to parę razy, ja się wtedy poprawiam. Bo to jest uczynek miłosierdzia, to jest wyraz miłości, a nie, że nie osądzajcie. Nie osądzajcie w stosunkach do samej osoby, bo mamy ją kochać, ale jej czyny podlegają naszemu osądowi, muszą być krytykowane, zwłaszcza jeżeli są grzeszeniem publicznym. Tak nas uczy nie Ewangelia, tylko Nowy Testament. Przecież święty Paweł publicznie oskarżył świętego Piotra o hipokryzję. Publicznie wytknął mu błąd i grzech. I święty Piotr się nawrócił, poprawił po tym. No to czemu my nie możemy tego robić? Nie sądźcie, żebyście nie byli sądzeni. Problem z tą znajomą jest taki też, że ona technicznie rzecz biorąc nie należy do kościoła, no bo dla niej to, jak ona to mówi, wiara to nie religia, czy inne tego typu bzdety nowoczesnego świata. Oczywiście, że wiara to religia i religia to wiara. Chrystus nam zostawił struktury kościelne. Stworzył Kościół, który jest naszą matką. I my wszyscy, którzy jesteśmy aktywnymi katolikami, do niego należymy. Bez bycia aktywnym katolikiem w kościele nie ma wiary, bo to jest jeden z wymogów naszej wiary, że my musimy być aktywni w naszej kościele, w naszej wspólnocie. Musimy się spotykać wspólnotowo na modlitwy i pomagać sobie wspólnotowo. I do tej wspólnoty zachęcać i zapraszać wszystkich grzeszników, którzy chcą się nawrócić i potrzebują naszej pomocy. Od tego my jesteśmy. A takie bzdety, że nie no, religia to nie wiara. Wiara to nie religia. To jest no, myślenie, że tak powiem, protestanckie i to już chyba raczej nowoprotestanckie, nie mającego nic wspólnego z tymi protestantami z XVI wieku tak naprawdę. Tylko takie no kulty, które się tworzą, że każdy sobie może czytać Biblię tak jak chce, nie ma znaczenia jakie są interpretacje. Interpretacja jest taka, jaka mi się podoba, <laughs> tylko że <laughs> one wszystkie są błędne, no. Ale na logiczne argumenty oni nie odpowiadają, tak? Bo im się nie podoba coś, no to znaczy, że to jest złe. Jakby ding dong, Judasz też był apostołem i był on apostołem po coś. Właśnie po to, żeby pokazać, że Kościół nigdy nie będzie idealnym, bo się składa z ludzi grzesznych. Każdym jednym z nas bez wyjątku. A i sami apostołowie. Przez większość czasu oni w ogóle nie wiedzą, o czym Chrystus do nich mówił. Ja się niestety spotkałem, nie wiem, czy to mówiłem już, czy nie, z gościem na żywo, który twierdził, że Eucharystia przestanie istnieć, bo Kościół jest według niego prześladowany strasznie w Chinach, w Korei i po prostu jak on widzi, że jak bardzo jest prześladowany, to to wszystko się rozleje na cały świat i Eucharystia przestanie istnieć. No to przecież to jest czysta herezja, ja mu to powiedziałem. Przecież ty zaprzeczasz słowom Jezusa w Ewangelii, który mówił, że to nigdy nie przeminie. Eucharystia zostanie z wami do końca świata. Moje ciało i krew będą z wami do końca świata. Przecież to jest jak byk napisane w Ewangelii. A facet se wychodzi, a no Kościół jest prześladowany, więc nie, Eucharystia się skończy, to jeszcze parę lat i wszystko jak nie pierdolnie. No i co to jest? No i to jest katolik podobno. I publicznie mu to wytknąłem. No ale tak nic nie zrozumiał. Dzisiaj jeszcze słuchałem jednego z tych YouTube'owych popów, który wziął się za opisywanie katolicyzmu i co? <laughs> Wziął pod uwagę jakieś, nie wiem, dziwne rzeczy, że piszą do mnie setki katolików czy tysiące, że oni czują, że katolicyzm to jest kult, że my się tak bardzo boimy Pana Boga, że nie możemy go kochać. Co oni kurwa są za ludzie? Co to są za katolicy? Przepraszam za wyrażenie. Gdzie jakim cudem ty masz się tak bać Boga, że ty masz go nie kochać? No z księżyca spadli czy co? Oj, to jest kult lęku przed Bogiem. Albo dlaczego nie być katolikiem? Bo były afery te molestowania, wykorzystywania, tak? Bo wiara w papieża to jest herezja i tego typu inne bzdety. Nie, to się nie chce. I ktoś już tam dawno, miesiące temu mi mówił, żebym nie podchodził zbyt łagodnie rzeczywiście do prawosławnych, bo oni na katolicyzm plują. I rzeczywiście plują. Tylko oni to tak samo jak inni, tak samo jak ten niby biskup Marmari, heretyk. On jest w ogóle heretykiem w herezji. Że no tak mówi, że fajnie tutaj, no ojciec Pio, Maryja, fajnie, moi bracia katolicy. Jak ty tam bracia, to jest po prostu to jest nestorianin, który twierdzi, że Chrystus, że Matka Boska Maryja nie urodziła Boga, tylko człowieka, który stał się Bogiem. Czy to w ogóle nie ma sensu, to się nie dodaje. Że Chrystus nie miał ludzkiej natury, to w ogóle nie wiem nawet, bo to już zapomniałem, bo to było jakiś czas temu, ale no i co? I tutaj po angielsku gada inne rzeczy, a później jak odprawia swoją pseudoliturgię, tą profanację liturgii i mówi po tym języku aramejskim czy innym, to już mówi prawdę, tak? Nie Matka Boga, tylko Matka Chrystusa. Święty Nestoriusz niech nam patronuje, niech się za nas modli. Że psy katolickie popełniają błędy, bo Maryja była matką Chrystusa, a nie matką Boga. To jest biskup Marmari, to są pop prawosławny, jak ten ojciec Mojżesz, Moses, nie wiem. Tak się wydaje inne filmiki, o zobaczcie jakie fajnie tutaj prawosławy, o ho, ho. A później ci dowali czymś takim. Nie bądźcie katolikami, bo katolicy to tylko boją się Boga, kult lęku przed Bogiem, gwałcą dzieci, papież jest antychrystem i w ogóle Do wyrzucenia wszystko. No i tak to działa. Ja nie mówię oczywiście, że prawosławni tacy są, ale no taka jest struktura i trzeba na to uważać, tak. Ja na szczęście w swoim rozwoju wiary i religii i kościoła opieram się na świadectwach ludzi świętych. Czy święty Franciszek nie był wykorzystywany przez swoich współbraci w zgromadzeniu, które sam założył? Był, oczywiście, że był. Czy święty ojciec Pio nie cierpiał z powodu swojej wiary? Oczywiście, że cierpiał. Czy świętego Benedykta nie próbowano otruwać? Oczywiście, że próbowano. Jego własni bracia. To oni tak cierpieli za nic i byli posłuszni za nic? No nie. Ich życie stoi jako świadectwo i niezliczonych innych osób, że wiara jest wiarą i Kościół jest do tej wiary potrzebny. No ale inni chcą żyć, jak chcą żyć, tak? Nie pójdą do spowiedzi oficjalnie, żeby stawić czoła swoim słabościom i postanowić poprawę. Nawet nie mówię, żeby się poprawiali, tylko postanowić poprawę, tylko wolą interpretować Słowo Boże w swojej całkowicie zjełczałej od świata psyche i zrobili to na mnie i na wielu innych ludziach. I to tak wszystko mi się po prostu złączyło już w całość. I jestem zmęczony tłumaczeniem tego i naprawdę różne obelgi już słyszałem w moim kierunku. Od ludzi, których ja nawet nie mam zamiaru ani nawracać, ani nawet nie chcę z nimi rozmawiać o Bogu. Już mi się dostało za to, że noszę krucyfiks w miejscach publicznych. Już mi się dostało za to, że za często chodzę do kościoła. Już mi się dostało za to, że chodzę na spacery z różańcem w ręku. Ludzie na mnie patrzą i się pukają w głowie. A czy ja komuś przeszkadzam? Czy ja nadgłos odmawiam? Chodzę z głośnikiem na plecach? I mówię: zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Słowa z Ewangelii Świętego Łukasza. Nie, ja sobie chodzę cicho, albo odprawiam w myślach, albo szeptem po prostu. Jeszcze nawet wczoraj dałem post na kanale, że pracuję nad tym poradnikiem dla ludzi uzależnionych od filmów dla dorosłych w cudzysłowie. I też mi się dostało komentarzem, że przecież są pilniejsze problemy na świecie, tak? Największa krytyka spływa z tych, którzy do kościoła nie chodzą od dawna, modlić się nie modlą, w Boga nie wierzą, ale do krytyki zawsze są pierwsi. Ale tu się za bardzo unoszę. Po prostu chciałem się podzielić z wami tym swoim spostrzeżeniem, tak? Po latach, <laughs> po całym moim życiu w zasadzie. I teraz mi to zwisa, tak? To wszystko już ode mnie zeszło. Chrystus zabrał ode mnie cały ten ciężar tego brudu ludzkiego, który na mnie spływał, który na mnie wrzucali. Jestem czysty, lekki, fajny i to jest zasługa tylko i wyłącznie krwi Chrystusa, która mnie z tego obmyła i napoiła. Napoiła spokojem i radością i miłością i coraz to bardziej wzrastającą wiarą, nadzieją wbrew nadziei i wszystko inne, co dobre, bo Chrystus jest dobry. I moim największym marzeniem jest to, by coraz więcej ludzi to zrozumiało. I powoli działam w tym kierunku. A cóż no, haters gonna hate. Z Bogiem, moi bracia i siostry.